Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy budować Titanica. Takiego, tylko że mniejszego. Jak widzicie tu od razu na ekranie, że z Lego, nie? I zaraz wam pokażę, tak naprawdę, że będziemy go budować razem. Polecam wam go też zbudować. Jest fajny, ale mogę też nagrać filmik, że większy taki, jak wam nagrać, ale to może innym razem. Właśnie teraz będziemy go budować. Zaraz się zobaczymy. Teraz właśnie go będziemy budować. No to dobra, zacznijmy od czerwonego. Mamy takie. Dajemy je tak. Cztery czerwone. Cztery. Zostawię wam tylko chwilę, żeby zobaczyliście. Takie, chyba już widzieliście, dobra. Tu dajemy po jednym, tu klocku. I tak całkiem. Raz, dwa, mamy tu trzy i teraz cztery i piąty. Potrzebujemy pięć czarnych takich długich, po cztery kwadraty. Dobra. Mamy teraz takie i dajemy je właśnie, dajemy je tutaj. Dajemy je. Dobra. Mamy już dane i teraz możemy właśnie, teraz będzie ich kopiować. Dobra. Teraz robimy tak. Mamy taki klocek. Dobra. Wiecie to chyba jaki. Dajecie go tu. Dajecie go tu na sam przód. Bo tam ma taki domek. I teraz bierzecie taki żółty. Dajecie go w tym miejscu. W tym miejscu. Przy tym. Teraz bierzecie taki. O. Dajecie go tu, żeby tu został taki kwadrat. I dajecie go tu. I mamy takie coś. Teraz bierzemy ten żółty i wsadzamy koło niego. Koło niego wsadzamy. Dobra. Mamy zrobione. Zapytajcie się mnie, co dalej, bo ja o tym nie wiem. I teraz ten taki biały, jak widzicie, macie tu od razu i go dajecie tu. Teraz zaraz wam pokażę, jak inne kominy zaraz położę. Dobra, jesteśmy. Teraz mamy te dwa kominy nam zostały. Potrzebujecie jeszcze ten i ten komin i te dwa właśnie kominy potrzebujecie.
I teraz dajecie go tu. Ja wam pokażę, gdzie go położyć. Dajecie je tu. Koło tego i mamy zbudowany Titanic. Mamy takie rzeczy. To jest tył. I on, żeby tak prowadził. No, takie coś. I teraz jeszcze wam pokażę tego, co ma z plastiku. Kupiłem za 20 zł. I on jest taki. Jest taki sam, tylko że tył nie ma takiego samego. On jest taki, tu jak widzicie, taki chudy. Taki. Tu taki widzicie. A tu mamy tylko taki. Właśnie. I możemy, zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Musiałem wyciągać i tak dalej. Trzeba sklejać na dodatek, to takie trudne. Dobra. I właśnie to jest na koniec filmika. Zostawcie suba i zostawcie lajka w górę. Tylko proszę was, nie dawajcie w dół. Subskrybujcie kanał i tak dalej. Dobra. I to będzie koniec na tego odcinka. Pa! Oj! Jeszcze wam zapomniałem. Właśnie budujcie go. To drugi raz muszę wam powiedzieć, że sobie przypomnieliście, żeby polecam wam to właśnie zbudować. Jak nie macie tych klocków, to nic, no. Możecie je kupić w innych zestawach. No to pa!